Wiedza Ojca Pio, tom drugi. System Miłości. Autor Wiesław Matuch. Cały czas jesteśmy zajęci czym innym niż to, co jest istotą wyzwolenia. Każda myśl ucieka co sekundę gdzieś indziej. To rezultat nauki płynącej z kosmosu, od aniołów, którzy nas zwiedli i zakodowali do nienawiści. Dlatego musimy pracować nad sobą, aby pięści nam się nie zamykały, a otwierały. Nienawiść to też energia, odwrotna do miłości, która ma ogromną moc, jak pocisk kasetowy rzucony na niewinne dzieci, ustawione jako żywe tarcze w różnych wojnach. Dlatego najkrótsze nawet chwilki modlitw w ciągu dnia są tak cenne. Akty strzeliste bardzo pomagają w przypominaniu sobie Boga. To jest miłość, a nie koncentracja na sobie. Najpierw Bóg, a my przy okazji. Tylko stosując się do tej zasady nie zbłądzimy i nie urodzimy się tu ponownie, by szerzyć cierpienie. Powiem tak, czasem jedno mądre zdanie zmienia życie. Wiara jest, jak na razie, zamiennikiem wiedzy i tak pozostanie na ziemiach materialnych, gdyż neuronowe algorytmy myślenia w rzeczywistości kwantowej zablokowały nam dostęp do duchowości, czyli do pełnej wiedzy. Zmodyfikowano nam helisy i D N A. Dlatego nie wszystko jest naszą winą. Słowa Ojca Pio. Nie trać okazji do szczęścia, masz do niego prawo. Słowa Ojca Pio. Ale takie kosztuj, by nie przysłoniło ci ono jeszcze większego szczęścia, nieba. Skosztuj tego, co najpiękniejsze. Nic na tym nie stracisz, lecz zyskasz w obfitości. Powroty. Gdy uczyłem się poznawać pieśni barw, przyleciał na skrzydłach podziw fioletowy i spytałem, jak oddzielić łzę od duszy, radość od rozumu. Gdy wracałem do początku, do szumu drzew, dziwiłem się, dlaczego tajemniczy jest świat. Powracałem w dzieciństwo, by odczytać na szronie szyb rodzenie się moje.
Przyszła myśl, może tam zaczął się tajemniczy byt? I tak potem z niewiedzy, czując ciągłe pragnienie, szarpnął ból. Ciepło napotkało zimno, zaczęły się tańce obłędu, podskoczyły parasole plamistych nieprzyjemności, cierpkość zasiadła na mrowisku poparzonych skrupulatności. Niezrozumienie życia poplątało szare komórki rodzinnego spokoju. Szalony pęd poznania urwał cierpliwość. Strąciwszy ją w łzy skrzywionej wyobraźni, szukałem nadal. Na wszystko czas był jeszcze. Dziś wróciłem do kołyski. Odgrzebałem modlące się kolana. Poznałem sens cierpienia. Za wytrwałość w tym obłędzie. Dostałem nagrodę. Twój uśmiech. Dawni aniołowie i ci aniołowie już w ludzkiej formie przybywający tu, w kosmosie materialnym, odwrotności, karykaturze tego kosmosu oryginalnego, z nieba, myślą wyłącznie o tym zjawiskowym świecie. To za mało, by pokonać śmierć i zmartwychwstać w niebiańskim ciele. Kochasz materię kosmiczną, to na sto procent urodzisz się w niej. Kochasz idealny świat, to po śmierci kosmicznego ciała znajdziesz się w nim na sto procent. Wszystko zależy od ciebie samego. Jezus może ci tylko powiedzieć, idź tą drogą, tak samo jak Budda czy Krishna. Wiedza Ojca Pio, tom drugi. System Miłości. Autor Wiesław Matuch.